Się z trzech podmiotów lewicy politycznej, ale także bardzo wielu organizacji pozarządowych, fundacji, stowarzyszeń. Dzisiaj walczymy o miejsce na podium w polskiej polityce. Chcemy jako lewica po pierwsze wrócić do parlamentu, bo tam chcemy inaczej tworzyć polskie prawo, niż to ma miejsce w tej chwili. Chcemy, aby najważniejsze projekty ustaw były przedmiotem konsultacji obywatelskiej w porozumieniu z samorządami, ze związkami zawodowymi, aby odbywało się w sposób cywilizowany i przewidziany w polskiej konstytucji. Po drugie, uczynimy wszystko, aby władze państwa polskiego przestrzegały najważniejszy dokument, jakim jest konstytucja. Ci, którzy tego nie robili, nie robią, będą musieli liczyć się z konsekwencjami, między innymi wniosków do Trybunału Stanu. Ale oprócz sprawnego państwa działającego w sposób przewidywalny, czyli zgodnie z konstytucją, chcemy również powalczyć o prawa prawie 8 milionów obywateli, czyli emerytów i rencistów oraz osób